No a więc to jest to całe Fortnite O G. Dobra, idę zwiedzać mapę sezonu siódmego, zanim całe serwery będą zapchane. <gasps> U! Po pierwsze, to czemu zagrał dźwięk metalowej rury, a po drugie, kto zostawia legendarne skary tak po prostu na ziemi? Choć w sumie o tego skara to nie będę narzekać. Au! Za co to?
A fajnie to tak komuś puścić metalową rurę przy uchu?
Widząc, że najwyraźniej nie jesteś najmilej nastawiona, chyba się stąd wynoszę. Nara! Ej, ty, wariacik, miałbyś może coś do healowania?
Sorry, mam tylko balon.
No to daj.
Co, balon będziesz jadł?
Tak.